No cześć Przemek, witaj.
Czołem.
<laughs> Widzę, że nowy rower, sezon komunijny, kupiłeś sobie rower?
O, rower się na pewno przyda, a zwłaszcza w triatlonie, bo triatlon już jakby nie liczyć za niecałe 2 miesiące i trzeba wykręcić kilometry, bo jak widać nie ma śniegu już.
No właśnie, śniegu nie ma i gorąco bardzo się zrobiło, jak się jeździ w takiej temperaturze.
Na rowerze jest bardzo fajnie, bo wiaterek chłodzi. Na pewno większy taki dyskomfort w czasie części biegowej, ale też upał jest do opanowania. Szkoda, że tylko to pływanie jest na początku, bo byłoby fajnym takim elementem do schłodzenia.
Zwieńczeniem.
<laughs>
Ale powiedz mi, Przemek, w ogóle jazda na rowerze to nie jest dla ciebie nowość. Ty już jeździłeś wcześniej, teraz tylko bardziej wyczynowo. Czy musiałeś się przestawić?
No, muszę powiedzieć, że na takim rowerze to nie jeździłem, nawet mi się nie śniło, że takie rowery kiedykolwiek będą. Stalowe ramy kiedyś, no, jak się miało osprzęt Shimano, to już była wyższa półka. No wiadomo, że rower sam nie jedzie, no, ważne jest tutaj, jak potrafimy na nim jeździć, ważna jest kondycja, ale tym niemniej sprzęt w triatlonie jest też bardzo istotny. Nie można tutaj iść gdzieś na skróty, ponieważ to na którymś tam kilometrze na pewno może zaowocować nie tak jak trzeba.
No, można iść na skróty, ale wtedy ma się gorsze wyniki, także warto zainwestować, żeby później mieć tą może swoją życiówkę.
No, życiówka to <clears throat> jak ukończę, to tak czy tak to będzie życiówka, bo będzie to mój pierwszy start w triatlonie i bardzo się cieszę, że jest dyscyplina, w której będę mógł poprawiać życiówki, ponieważ w bieganiu to trochę już są wyśrubowane i ciężko o nowe życiówki w maratonie czy w półmaratonie, natomiast triatlon stoi tutaj otworem.
Pierwszy raz.
Są trzy dyscypliny, każda z osobno, razem połączone, czyli można powiedzieć, że nawet i cztery, jakby nie licząc. <laughs>
No właśnie, a dla mnie to jest nowość bieganie, bo tak jak ty zawsze mówisz, są ci, którzy już biegają, albo ci, którzy zaczną biegać. Na początku ci w to nie wierzyłam, ale sama zaczęłam biegać i powiedz mi, na co powinnam zwrócić uwagę teraz na samym początku, żeby od początku nie robić błędów.
No, przede wszystkim być systematyczną, minimum 3 razy w tygodniu. Jesteśmy nad Maltą, to są fajne tereny do biegania w terenie, nie po asfalcie. Widzę tutaj biegaczy początkujących, którzy Z uporem maniaku wykręcają kilometry wokół jeziora.
No właśnie.
Na pewno jest to fajne, raz po raz można się przebiec, żeby zawrzeć <laughs> nowe znajomości i się pokazać, że się biega. Natomiast dla naszych stawów, dla naszego samopoczucia na pewno lepsze będzie bieganie Po trawie.
Po trawie?
Są fajne dukty tutaj leśne, naprawdę to można dziesiątki kilometrów wykręcić i to nie lubisz upałów, nie lubisz gorąca, a w cieniste takie alejki w lesie to na pewno zapewnią tobie ten termiczny komfort. <laughs>
Mówi się tak, że zaczyna się spalać po mniej więcej 45 minutach biegania. Czy rzeczywiście to jest prawda, czy możemy na początku trochę jednak krócej biegać?
No, powinniśmy dostosować <clears throat> czas treningu do naszej kondycji i tutaj nie ma reguły, czy to jest 30 minut, czy 40 minut. Jeśli będziemy czuli dyskomfort po 20 minutach, wtedy przejść do marszu. Na początek najlepsze są właśnie marszobiegi. Takim testem, czy biegniemy w odpowiednim tętnie, bo nie każdy ma pulsometr, jest to swoboda, tak, swoboda rozmowy, więc najlepiej wybrać się z koleżanką na taki trening i kiedy tematy...
Czy możemy rozmawiać? Zawsze jest o czym porozmawiać.
Tak, i kiedy te tematy gdzieś tam plotkowe zaczynają się urywać, ponieważ wdziera się zadyszka, to znaczy, że jest za szybkie tempo, trzeba zwolnić, przejść do marszu, uregulować tętno i znowu przejść do biegu.
Zwalniamy.
I z czasem stwierdzimy, że te odcinki biegowe są znacznie dłuższe niż odcinki marszu i po pewnym czasie nawet ten marsz już zapomnimy, że kiedykolwiek był elementem naszego treningu.
I tym właśnie optymistycznym akcentem zaczynamy dzisiejszy trening dla każdego, a w tym odcinku relacja z biegu Wings for Life, gdzie goniła ich meta,
I trzeba było uciekać jak najdłużej. I też powrócimy do tematu biegać z butelką czy bez butelki, czym może zaowocować nieodpowiednie przeciążenie.
a do tego bieg dziesiątkarz pod Swarzędz,
Gdzie padł kolejny rekord frekwencji, prawie 3000 biegaczy i bardzo wielu debiutantów.
a do tego rozmowa z Adamem Małyszem specjalnie dla nas.
Jak się okazuje, Adam od biegania zaczynał, bo mało kto pamięta, że kiedyś trenował kombinację norweską, gdzie trzeba było biegać.
Zapraszamy. W 32 krajach na całym świecie o tej samej godzinie, a po raz pierwszy z nadpoznańskiej Malty w niedzielę 4 maja wystartował bieg Wings for Life. Śmiałkowie ruszyli w stronę Starego Rynku, tam zawrócili i udali się w kierunku Gniezna. Bieg nie miał klasycznej linii mety. Każdy zawodnik, którego wyprzedził samochód, kończył swój udział w biegu. Gwiazdą imprezy była m.in. Monika Pyrek, polska olimpijka, lekkoatletka specjalizująca się w skoku o tyczce.
Ile zamierzasz pobiec kilometrów w tak niezwykłej imprezie jak Wings for Life?
Starałam się to jakoś przekalkulować, ale niestety nijak mi to wyszło, także przede wszystkim daję sobie szansę, żeby pobiec. Ja nigdy nie byłam jakąś wielką biegaczką, pewnie dlatego skakałam. Także zobaczymy, no, ile się da. Myślę, że więcej niż 10 kilometrów nie dam rady, bo też nigdy w życiu więcej nie przebiegłam. Także chyba o to chodzi, żeby przede wszystkim się cieszyć. No i czekam na te endorfiny, może w końcu się wydzielą.
No może się <laughs> dowiedziałem. Bardzo ważne jest to, żebyśmy właśnie my sportowcy, którzy no, jesteśmy zdrowi i na co dzień uprawiamy ten sport, żebyśmy coś dawali tym, którzy rzeczywiście potrzebują. Co sądzisz o założeniach tej akcji Wings for Life?
Myślę, że przede wszystkim to jest fajne jest połączenie. To ja się cieszę, że to jest coś, co jest moje, tak? To jest mój świat, a przy okazji tego, że ja tutaj przyjadę i się sprawdzę, to przy okazji mogę pomóc tym osobom, które tej pomocy potrzebują.
Czyli czego życzyć? Wydzielenia endorfin i 10 kilometrów na liczniku przynajmniej?
Przynajmniej, ale proszę nie brać tego na serio do końca, bo jak się nie uda, to nic się nie stanie. Ja już ambicje sportowe zostawiłam w tym sporcie wyczynowym, także przede wszystkim przyjechałam się bawić.
Akcję wspierała również dziennikarka i prezenterka telewizyjna Beata Sadowska. Zdecydowała się wspierać tą inicjatywę ze względu na hasło „Biegniemy dla tych, którzy nie mogą”.
Czy kiedyś ścigała się tak, żeby ciebie meta goniła? Może w snach coś się takiego zdarzało?
Tak, w snach mógł mnie ktoś gonić, nigdy mnie w życiu nie goniła meta, także wyjątkowy bieg, wyjątkowa idea w tle, super pomysł z drużynami i myślę, że i startujemy z uśmiechem i ta meta też nas złapie i się wciąż będziemy uśmiechać.
Aha. Twoje założenia, wiem, że wczoraj biegłaś półmaraton, dzisiaj 10 kilometrów czy 10 kilometrów z lekkim okładem?
Dzisiaj mam nadzieję, że 15 kilometrów spokojnie, nie będę się ścigać. Myślę, że ważne po prostu, że tu jestem, że tu jesteśmy, bo za mną też stoi cała drużyna. Biegniemy dla tych, którzy nie mogą i ja naprawdę wierzę w to, że oni kiedyś będą mogli wstać i ruszyć razem z nami.
Biegacze dopingowały osoby niepełnosprawne, dla których odbywał się bieg. Monika Kuszyńska, była wokalistka zespołu Varius Manx, była wzruszona tą wielką ogólnoświatową inicjatywą.
Piękne, naprawdę piękna inicjatywa. Zaskakujące to jest, jak dużą skalę to osiągnęło. Na początku byłam taka no, pełna nadziei, ale jednak no, nie myślałam, że to aż taką skalę przyjmie i naprawdę jestem dumna ze wszystkich i szczęśliwa, że się zdecydowali w takiej ilości dzisiaj tutaj pojawić i podjąć to wyzwanie, bo jest to ogromne wyzwanie, taki bieg. Ja sobie przypominam czasy, kiedy jeszcze biegałam, no to nie wiem, pewnie bym się zastanawiała, czy w ogóle dam radę, czy to warto.
A warto, bo to wyjątkowe wydarzenie ma pomóc w zebraniu środków potrzebnych na rozwój badań nad uszkodzonym rdzeniem kręgowym. W Poznaniu najdłużej przed samochodem uciekał Grzegorz Urbańczyk. Przebiegł 49 km w ponad 3 godziny. Nasz redakcyjny kolega Przemek Walewski przebiegł ponad 41 km. Gratulujemy.
Trzecia edycja biegu 10 km Szpot Swarzędz już za nami. Organizatorzy nie mogli narzekać na pogodę i frekwencję. Zmodyfikowana trasa sprzyjała szybkiemu bieganiu. Na mecie zameldowało się w regulaminowym limicie czasu 90 minut prawie 3000 biegaczek i biegaczy. Takiego najazdu zawodników nie było dotychczas w podpoznańskim Swarzędzu. Frekwencja zwiększyła się w porównaniu z ubiegłym rokiem o prawie 100%. Zgodnie z przewidywaniami wśród mężczyzn wygrali reprezentanci Kenii, a wśród pań polskie zawodniczki. Launen Mark Kwalia stanął na najwyższym miejscu podium, tuż za nim dobiegł jego rodak Moses Bowen, a na trzeciej pozycji uplasował się najlepszy Polak Bartosz Majorczyk. Najszybszą kobietą była Karolina Górna. Zdaniem organizatorów za rok na swarzędzkiej dziesiątce może pojawić się nawet 5000 biegaczy. Po raz pierwszy w Wielkopolsce podczas biegu ulicznego na 10 km Marek Michałowicz ze Swarzędza wylosował samochód osobowy nowiutkiego Hyundai'a i10. Coraz więcej ostatnio mówi się o biomechanice biegania. Powiedzmy w takim razie, czym jest w ogóle biomechanika?
Biomechanika to jest opis fizyczny pracy naszego ciała. Jak pracują stawy, w jakim zakresie, w jakich zależnościach, z jaką siłą pracują nasze mięśnie. Jest to bardzo ważny element charakteryzujący ruch, ponieważ w zależności od prędkości siły działające na nasze ciało się zwiększają lub zmniejszają. Z tym często powiązane są kontuzje. Jak to należy łączyć? Mianowicie, jeżeli mamy jakiekolwiek ograniczenia zakresu ruchu, automatycznie jesteśmy zdolni do bezpiecznego biegania, ale z mniejszą prędkością. Jeżeli chcemy biegać z większą prędkością, musimy mieć automatycznie jak największy z możliwych zakresów ruchu w stawach naszego ciała i siła mięśni naszego ciała powinna być właściwa względem masy naszego ciała. Dlatego biomechanika coraz częściej jest tematem różnych forów czy biegowych, ponieważ ludzie zaczynają się zastanawiać, jak powinni biegać, żeby jak najdłużej cieszyć się tą radością. Jest to nie do końca dobre podejście, ponieważ jeżeli ktoś jest sprawny, to jakość jego ruchu jest zapisana genetycznie. Czyli jeżeli nie mamy ograniczeń naszego ciała, to wtedy biegamy tak, jak powinniśmy. Dlatego nie powinniśmy za dużo skupiać się na tym, jak technicznie powinniśmy biegać, natomiast powinniśmy bardzo dużo czasu poświęcić na to, jak sprawne nasze ciało jest przed bieganiem. Im większa sprawność naszego ciała przed bieganiem, tym lepsza jest technika biegowa.
Ja ostatnio zaczęłam biegać i rzeczywiście coraz więcej biegaczy w ogóle mówi o tej biomechanice biegania, ale też zwróciłam uwagę na to, że dużo osób biegnie z obciążeniami, czy to z jakimiś butelkami, czy jakieś dodatkowe akcesoria ma przy sobie. Czy to wpływa negatywnie właśnie na tą biomechanikę biegu? Czy możemy nabawić się kontuzji poprzez te dodatkowe obciążenia?
Wszystkie dodatkowe obciążenia mogą sprzyjać kontuzjom, jeżeli są asymetryczne. Czyli innymi słowy mówiąc, jeżeli byśmy biegli z dwoma butelkami wody, z każdą w jednej ręce, to teoretycznie poza zmęczeniem naszych dłoni Nie powinniśmy mieć większych problemów. Natomiast jeżeli obciążenie zaczyna być asymetryczne, tak, czyli że w jednej ręce coś mamy, w drugiej ręce czegoś nie mamy, może to mieć wpływ na to, jak pracuje nasz kręgosłup i w dużej ilości powtórzeń kroków, tak, czyli przy biegach długodystansowych może mieć wpływ na to, co się dzieje.
Biegając też zauważyłam, że mało osób się rozciąga. Nie rozciągają się przed, nie rozciągają się po. Powiedzmy właśnie, dlaczego to rozciąganie jest takie ważne? No i właśnie, czy przed, czy po, czy i jedno i drugie jest istotne.
Pozycje stretchingowe, one sprawiają dwie rzeczy. Jedna rzecz, że powodują rozluźnienie powięziowe, a druga rzecz, powodują lepsze przesuwanie nerwów w samym układzie mięśniowym. Każde naciągnięcie nerwu, czyli tak zwana neuromobilizacja, powoduje aktywację całego mięśnia. Dlatego stretching powinien być przed bieganiem, ponieważ jeżeli go wykonujemy, automatycznie zwiększamy aktywność mięśni, co znaczy, że jesteśmy <clears throat> bardziej gotowi do wysiłku i te mięśnie będą nas chronili. Jeżeli w normalnych warunkach chodzenia używamy powiedzmy około 30% masy mięśniowej, którą mamy, to w momencie, kiedy zrobimy stretching, aktywujemy rezerwy, które są, czyli tak naprawdę zwiększamy ten potencjał użyteczny mięśni do około 60-70 i w tym momencie automatycznie zwiększamy ochronę naszego ciała w momencie, kiedy biegamy. Także na pewno różne formy stretchingu są wskazane przed, natomiast pytanie, czy po. Więc po na pewno ruch, tak jak czy delikatne rozbieganie, czy jazda na rowerze, czy powiedzmy delikatne ruchy w stawach, natomiast już nie stretching. Dlaczego? Ponieważ stretching jest zwiększeniem aktywności mięśnia, co znaczy, że kosztuje go dużo, dużo więcej metabolizmu, a jak kosztuje go więcej metabolizmu, to więcej energii. Czyli jeżeli jesteśmy po ciężkim treningu i zrobimy stretching, to wydłużamy proces regeneracji po bieganiu o kolejne 24 godziny. Po ciężkim wysiłku polecam zimny prysznic.
Tego pana nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Jeden z najbardziej utytułowanych skoczków w historii, dzięki któremu niemal wszyscy Polacy zaczęli oglądać zmagania na światowych skoczniach. Adam Małysz dziś jeździ w rajdach terenowych, 3 razy wystąpił w rajdzie Dakar, ale również kombinator norweski. Ta ostatnia dyscyplina zachęciła nas do rozmowy o bieganiu.
Zawsze podkreślałeś, że potrzebujesz dużo adrenaliny. Czy stanięcie na starcie tego biegu dostarcza tyle samo emocji, co na rozbiegu skoczni czy za kierownicą samochodu?
No mi dostarcza na pewno, dlatego że ja się nie przygotowywuję do takich biegów i to sam stres przed startem jest ogromny. Przede wszystkim, żeby i drużyny nie zawieść i żeby sobie wstydu nie narobić, bo jednak tutaj trzeba trenować, żeby biegać maratony, żeby biegać zawodowo, to trzeba naprawdę trenować. Zresztą tak jak i każdy inny sport, który chce się uprawiać, to i podchodzić do niego bardziej profesjonalnie, To trzeba cały czas trenować, więc nie wymagam jakoś cudów od siebie tutaj. Mam nadzieję, że tych 10-12 km przelecę.
A powiedz, w przygotowaniu takim kondycyjnym twoim teraz jako kierowcy, bieganie też jest takim narzędziem do budowania formy?
Jest, choć nie ukrywam, że wolę jeździć trochę na rowerze. Bardziej na rowerze gdzieś tam po górach jeżdżę i to mi większą przyjemność sprawia, ale kiedyś bardzo dużo biegałem, bo uprawiałem kombinację norweską i do wieku tam seniora, więc dużo biegałem nie tylko na nogach, ale również i na nartach. I całkiem nieźle mi to szło, ale no od dobrych 15 lat nie uprawiam tego akurat sportu i braki są.
To już wszystko w tym słonecznym odcinku Treningu dla Każdego, a w następnym wydaniu znowu gwiazda Michał Piróg opowie o tym, czy tańczy, czy nie tańczy.
Okazuje się, że tańczyć też można fajnie na plaży. Pojawimy się na plażach nad jeziorem i pokażemy, co można zrobić z zwykłą deską do pływania.
No to do zobaczenia. Trzymaj się, Przemek. Na razie.
No, na razie, ciao.
Hej.